Niemagister Zarzycki ze Staszowskiego Rynku, pielgrzymka zamojska opuszcza Staszów. Yy, idą młodzi ludzie głównie z porządkowi, oczywiście, którzy mają porządek. Tam w tle jest Kościół Ducha Świętego, a tutaj pielgrzymi szykują się do wyruszenia na trzydziestoparokilometrowy odcinek do Chmielnika, a potem dalej aż na Jasną Górę do Częstochowy. Są pełni energii, yy, mają siłę, żeby przejść te trzydzieści parę kilometrów. Mieszkańcy Staszowa żegnają pielgrzymów. Tam idzie grupa, która wyruszyła wcześniej, bo te grupy idą w odstępach kilkuset metrowych, żeby było bezpiecznie. Tam się szykują następne grupy do wyruszenia w trasę.
Jedynka, ruszamy. Do, proszę, podchodzimy powoli, powoli, powoli. Wychodzimy, powolutku.
Ziemia, którą mi dajesz, nie jest.
Podejdźmy, podejdźmy do ostatniej tuby, można rozwinąć już ją, żebyśmy tutaj weszli. Podejdźmy, podejdźmy, do przodu. Podchodzimy, podchodzimy.
I kolejna grupa tutaj czeka na wyruszenie. I magister Zarzycki żegna się z Państwem. To jest wtorkowe przedpołudnie, jest godzina teraz za piętnaście siódma. Za chwilkę wszyscy pielgrzymi będą już na trasie. Do widzenia Państwu.